Witam. Co na dzisiaj? Taki kładzik, taki mini quad. Co w nim miało być robione? Zacznijmy od początku. Jakaś taka historia, że ktoś go kupił dla swojego syna, miał być sprawny, nie wiem, czy jeździł syn, czy nie jeździł. W każdym razie zniknęła iskra. Zaczęliśmy dłubać w statorze, bo ze statora nie dawało prądu. Teraz prąd się pojawił, ale niestety klient zrezygnował z naprawy. Zadzwonił, że przyjedzie go zabrać. Dzisiaj raz, coś tam jeszcze dopytałem, drugi raz potwierdził, że przyjeżdża go zabrać, czyli, czyli kolejny temacik niedokończony. Zostawiamy go tak jak, jak jest teraz. Mamy zrobione, mamy zrobione ten stator, już prądzi. Miałem się brać właśnie za sprawdzenie, za sprawdzenie modułu, no ale, ale robota przerwana. Ja też, że tak powiem, nie będę, nie będę klęczał przy nim yy, za darmo. No trudno, oddajemy go tak jak stoi. Nie wiem, czy go sprzedał, czy może ktoś inny będzie dłubał. Nie mam żadnego pojęcia. Zlecenie było takie, żeby znaleźć iskrę, w ogóle odpalić go, posprawdzać i zrobić przednie, przednie światła. Przyjechał tak do nas jak stoi, czyli brakuje, brakuje owiewek. Akumulator też słabiutki. Włącznik tutaj coś nie prądzi, nie styka dobrze. No kilka takich usterek żeśmy zdążyli, zdążyli namierzyć. Mam nadzieję, że się klient rozliczy. No i tyle. Wprowadzam następnego. Pamiętajcie, subki, lajki, komentujcie, co myślicie o takich, takich zleceniach.
Wszystko wskazuje na to, że jest uszkodzona cewka. Znaczy już to, dobrze mówię, cewka na statorze. Nie produkuje prądu, nie ma przejścia. Biorę to wszystko do mycia. Nie wiem, może magneto też ściągnę. Umyję tutaj, tutaj wszystko. A ten łańcuch. O kurwa, łańcuch naszpanowany jak trzeba, nie? No i wtedy, wtedy sprawdzimy, bo jest szansa, jest jeszcze taka opcja, że przewód po prostu jest, jest yy, upalony, ale to bardzo nikła szansa. Stawiam na, na cewkę. Wiecie co? Dzwonił właśnie, właśnie właściciel tego kłada. Pytał się, czy już zrobiony. Ja mówię, że nie. To on mówi, że on go odbiera, że on go zabiera. Ja mówię, no, dobra, no. Jak, jak y, chce pan zabrać, to, to pana kład przecież, nie mój. Może pan zabrać, nie? No to, że on dzisiaj przyjeżdża go odbierać, bo to wszystko za długo trwa. Hmm. Nie wiem, co wam, co wam mam powiedzieć. Powiem wam tylko tyle, że tu nie ma przejścia. Ty, no nie ma przejścia. Ale czad, nie ma przejścia. Popatrzcie. Ten przewód, ten. Cyk, tu jest. No tu mam. Tu nie ma. <laughs> Dobra, to zrobimy jeszcze jeden myk. No cewka ma jakiś opór, jak się da bezpośrednio na... No.
No coś tu się dzieje. Nie mogę się dobrze złapać. zero trzydzieści pięć. Hm. No dobra, już tak z ciekawości spróbuję, spróbuję znaleźć, gdzie ten przewód jest uwalony. Jeszcze raz, co by nie poszło następna godzina i się okazało, że coś jednak było źle zmierzone. Nie, no nie ma nic. Nie ma nic. Dobra, mamy winowajcę. Dzwonię do pana, pytać się, jak to robimy, czy zabiera, czy nie zabiera, czy zostaje. No i, i tyle. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego nam wszystkiego wyjdzie.
Przedtem sprawdzałem, czy iskra jest, a zapomniałem tych przewodzików tutaj przypiąć. Hmm. Oczywiście iskry nie było. Po przypięciu iskry dalej nie ma. Teoretycznie stator mamy ogarnięty. Tam był, nie było przejścia przez, przez przewód. Ale iskry nie ma dalej. Jest też pęknięta obudowa, obudowa tutaj statora. Dla mnie, dla mnie, według mnie to jest element do wymiany. Co dalej? Oprócz tego, że czekamy na, na informację od, od właściciela, czy go naprawiać dalej, czy nie. Czy tak zabiera. Sprawdzimy, sprawdzimy, czy cewka daje napięcie. Wykręciłem świecę. Wykręciłem świecę, żeby mu się lepiej, lżej kręciło. Dobra, tu mam wpięte, tak, tu mam wpięte. Tu do masy. No i czemu się nic nie dzieje? To jest. O, coś tu jeszcze włącznik. Tu jeszcze w manetce włącznik. Dobra, widzę, będzie ciężko. Zabieram się za, za włącznik. Coś tu miernik skakał, ale to trzeba, trzeba dobrze, dobrze zmierzyć. Moment, mam tutaj przekaźnik. To może stacyjka, czy to nie łączy? Nie, coś to. Trzeba jeszcze tutaj przełącznik lewy ściągnąć. Rozebrać, zobaczyć, co tam w nim.
No i przerywamy naprawę. Klient, klient dzwonił przed chwilą. Drugi raz przyjeżdża go, go zabrać. Mówiłem, że wycenię to, co do tej pory było zrobione i, i no niech go zabiera. No bo w sumie to jego, jego sprzęcior. Nie wiem, o co to tam chodzi. Czy, czy sprzedaje go i się klient trafił, czy, czy, czy co? Nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia. Nie będę go dopytywał, bo to nie moja sprawa. Yy, powiem tylko tak, że widzę, widzę, że on był szykowany, szykowany do sprzedania. Malowane to, te plastiki są wszystkie pomalowane, to nie jest, nie jest oryginalny, oryginalny mm, jego kolor, to jest farba. Te czarne tutaj też. Wydaje mi się, że ktoś to przeleciał na czarny mat. Yy. Miałem się właśnie brać za rozkręcanie, za rozkręcanie tej rączki. Tej tutaj, bo to coś nie prądzi. Stacyjka jest, dobra. O, teraz, teraz nawet prądzi. Ale przed chwileczką to to nie chodziło. Miałem to właśnie rozkręcać. Miałem też szukać dalej iskry, bo ze statora, jak żeście widzieli, prąd zaczął wychodzić. Znaleźliśmy usterkę, no ale, no ale klient po niego jedzie. Dobra, niech jedzie. Nie będę, nie będę, że tak powiem, się, się mieszał. Zaraz siądę, przeliczę, ile, ile ma zapłacić. Zobaczymy, zobaczymy, co, co z tego będzie. Tyle ode mnie. Pamiętajcie, słupki, lajki, komentujcie. Ja za piętnaście minut wprowadzam następnego. Kamerę na statyw wrzucam i nagrywam od nowa. Tyle. Trzymajcie się. Na razie.